Siema! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, gdzie mogą znajdować się schrony. Oczywiście żadnych lokalizacji nie podam, a skupię się jedynie na typach budynków. Pierwszym z nich jest blok zbudowany w latach pięćdziesiątych, nazywany przeze mnie blokiem schronogennym. Występuje on często w większych miastach, na dużych osiedlach bądź też pojedynczo. Podczas budowy osiedli powstawały też budynki użyteczności publicznej, między innymi szkoły, przedszkola czy urzędy, w których również znajdują się schrony. Na początku lat sześćdziesiątych ograniczono liczbę budowanych schronów jedynie do tych najważniejszych, dlatego na osiedlach z tego okresu ciężko jest coś znaleźć. Później powrócono do budowy schronów w budynkach użyteczności publicznej, dodając też do ich szeregu sklepy, dlatego idąc na zakupy czasami warto sprawdzić, co mieści się pod ziemią. Zakładami przemysłowymi schrony powstawały stosunkowo niezależnie od okresu, głównie pod budynkami administracyjnymi czy takimi, w których przebywało dużo osób, oraz pod kominami. Schrony pod szpitalami występują też dosyć niezależnie od daty ich powstania, a same szpitale wymieniam osobno, gdyż są one mniej związane z osiedlami niż poprzednie budynki użyteczności publicznej. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, na którym z czasem pojawią się kolejne materiały na ten temat.